Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Little Nightmares, gdzie wszystko wskazuje na to, że ruszamy prosto do finału. Co więcej, wierząc rozpisce rozdziałów, tym razem nie powinniśmy doszukiwać się glitchy, czy też innych rzeczy typu czapeczka. Więc ogólnie, jeżeli chodzi o całą grę, mamy zrobione wszystko na sto procent, a to oznacza, że jeżeli tylko przetrwamy do finału, dzisiaj zobaczymy jeszcze sekretne zakończenie, te bogactwo, o które nam cały czas tutaj chodziło. No to co? Gotowi? Przyznam, że ja jeszcze nie. I trochę szkoda, bo chciałbym, żeby sama gra była dwa razy dłuższa, ale z drugiej strony ta forma po części pasuje na to, żeby cała zabawa trwała około czterech pięciu godzin. Okej. Wow. Teleportacja, ale widzę, że ktoś się tutaj kolorowego telewizora dorobił. Albo uprawiają pomidory w domach. Tak, taka lampa. Truskawki może. Zdecydowanie truskawki. Mm. To jest chyba teleportacja teraz, jak tak patrzę. Cyk. I nas tu widać, widać nasz cień. Możemy wejść tu i wyjść tu. Tak bez końca biegać, tak? Tylko w sumie co nam ta teleportacja daje? Przejdźmy w tę stronę. Mamy taki dźwięk chyba, jak jest dobrze, takie głuche um. A jak zrobimy źle, jest harczenie. Tak, to myślę, że można było to zauważyć. O właśnie, o tym harczeniu mówiłem, tak? Coś tu zepsuliśmy, daliśmy ciała. Czy to przejście jest wciąż otwarte? W ogóle... Chociaż moment, tu nie było takich. Nie wiem, czemu przy niektórych wrotach pojawia się jakby glitch wokół nas. Sprawdźmy, czy to jest... Tak, o, na przykład tutaj pojawia się glitch. Tutaj tego nie ma. Więc zobaczmy, czy to poprowadzi nas dalej. Hmm. Hmm. Chyba tak. Znaleźliśmy rozwiązanie tej zagadki.
Które może być dość istotne. Oj, nie przejdzie po drzwi, ale drzwi możemy sobie otworzyć. Zakładam, że wręcz musimy... No kolego, Six niestety do pomocy tutaj nie będzie. Okej, dźwięk sugeruje, że to było złe. Tu nam się glitch nie pojawia. Tu też pusto. Tu nic nie ma. Tu coś jest. Dźwięk dobry. Chyba że coś namieszałem w teorii, którą tu właśnie <laughs> przedstawiłem. I nie ma ona... Nie. Żadnego przełożenia. Nie, chyba jednak działa. Uwielbiam takie tutaj właśnie te zagadki na spostrzegawczość, jakie nam gra zafundowała. Nie brakowało ich przez całą rozgrywkę. E, nie ma żadnych glitchów. Po desce do góry, tak na biało oznaczona. Wow, wow, a moment, leci, dobra, świetnie, świetnie. To jest jakieś wyjście. Tylko problem, że żadne drzwi już się nie świecą. Tyle z naszej sztuczki. A wierzyłem. A nie, moment, te jakby działały. To okej, możemy przy-, przyjąć to jako dobre rozwiązanie, chyba że jeszcze czegoś nie widzę, na przykład te drzwi, które są dobre, w jakiś sposób świecą się inaczej niż pozostałe. O, bardzo dobrze. Idealnie. A może jakby uparcie biegać między parą drzwi, to też by nas przenieśli, tak twórcy by się zlitowali nad nami. No, to by było za proste. Tutaj widzę nasze drzwi, ale jeszcze zobaczmy, co jest dalej. Aha. Czyli jednak nie mamy wyboru. Co istotne, mamy wszystkie glitche zaliczone. Pamiętamy. Pamiętamy!
Six, to ty? A czy ty nas pamiętasz? Daj rękę, wyprowadzimy cię stąd. Daj rękę. Nie bój się. Six. Musimy jakoś uratować. Może klockiem. A, rozumiem. Ona nam chyba ufa. Zawołać. Chodź, wyprowadzimy cię stąd. No. Nawet duża jesteś. Fajna. Znaczy trochę tam się zdeformowały kończynki, ale... Co? Mamy młotek? Six, czekaj, bo... Chcemy ci tylko pomóc, bez obaw. Nie tu. Tu. Czemu? No uderz w tę płaską rękę. Bo ci zepsujemy zabawkę, jak tak dalej pójdzie. Nie ma takiego grania. Wow, to działa! Bardziej się wystraszyłem tego wystrzału niż samej Six. Chodź, Six, uciekamy! Znaczy, moment. Uciekasz z nami, czy nas gonisz? Bo w sumie trochę zwątpiłem. Jakby nie patrzeć, zawsze była szybsza od nas. No biegnij! No i po co żeś usiadł? Takich sprinterów nam trzeba, no. No może na Y zawołaj, tak? To, to będzie rozwiązanie tego problemu. A chciałem ratować. Nie, to nie. Gadaj ze swoim kolegą, co ma przydługawe kończyny. Ach. Tak jakby dobrze, ale nie wiem, czy możemy się przed nią tu schować. I ty, Six, przeciwko nam? O, nie, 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 nie. Mm, mm, mm. Całą drogę razem spędziliśmy i nawet nie pamięta naszych sztuczek? O, o. Dobra, widzę topór. Zakładam, że nie ma co zwlekać, już gra nas nauczyła, że nie ma co tracić czasu. Wal i do Narni.
Narnio, przyjmiesz nas tam? Oj, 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 ale z toporkiem jesteśmy. Czy nie jesteśmy bezbronni? To najważniejsze. Te drzwi działają? Działają. Nie, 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 zostaw nas, Six. Hmm. O! Wow! No ale... O kurczę, znaczy... Zakładałem, że krzyk może działać, ale nie w taki sposób. Ale to zrodziło pewien motyw, jakby zostawić tu to, a nawet bliżej niej toporek jakby zostawić. Bo zakładam, że mamy w jakiś sposób dojść do tego grajątka i uderzyć raz jeszcze. Słuchaj ty, długoręka. Ona chyba i tak biegnie za glitchem, tak. Czyli nie wiem, czy się wyrobimy z naszym ruchem. Zostaw! Jest! Albo nie. Nie wiem, co się stało. Tak, czyli ona podąża za naszym echo. Oho. Znamy to. Oj, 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 tego akurat nie znamy. Tu jest przejście w tę stronę, ale my byśmy potrzebowali ten toporek u góry niestety. O, no tak nas prawie przerzuciła tam, gdzie chcieliśmy być. Próbuję to jakoś logistycznie rozwiązać. Weźmiemy topór, puszczamy. Ona się za szybko denerwuje. Moglibyśmy ściągnąć ją może na dół. Na przykład tutaj jakby poszła. Tutaj. Bierz topór! Aha. To jednak nie działa. Możemy tak spróbować. Czym prędzej na górę. Hej! Ale mamy to! To było dobre! To było dobre. I co, znów w prawo? Czy tym razem lewo? Jak w Mario, zawsze w prawo. O.
Kolejny topór, kolejne drzwi. O! O nie! No dobra, ale teraz jesteśmy mądrzejsi trochę. Czy możemy na skróty? Bo widzę, topór leży dość wysoko. Możemy tu wejść sobie na skróty. Dół, dół chodzi. Góra, góra. Czuję, że tak. Musielibyśmy wlecieć tu. Krzyknąć do niej. Wziąć to. Oj, to będzie chyba za... Wow! Znaczy, to nawet było trochę czasu. Czekaj, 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 dziewczyno. Wow! Przemyśleć to. To by było niezłe, chyba że inaczej. Krzyknęlibyśmy tu na dole, jakby ona poleciała z tej strony. To jesteśmy w stanie wziąć topór? Nie, nie jesteśmy w stanie. Inaczej, jakby ten topór zabrać ze sobą na dół. To by mogło być jakieś rozwiązanie. Hmm. To skomplikowane. Bo możemy do niej krzyknąć, ale na jak długo ona się tam striggeruje? Na chwilę już do nas wraca, tak? To nie ma sensu nawet. Jedyne co to topór mamy ze sobą, którego nawet dobrze nie zabierzemy w dalszą drogę. Hmm. Jakby to rozwiązać? Możemy do niej krzyknąć tutaj. Ona wtedy podejdzie za nami. Ale czy my jesteśmy w stanie do tej bramy w tym czasie podlecieć? O, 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 tak, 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 stój tam! Mamy to! Nie wiem, czy to była najlepsza ścieżka, bo może wystarczyło zawołać ją przy jednej dziurze i wtedy zaatakować z drugiej. Ale wydaje się, że jest to jakaś wersja drogi do sukcesu. Okej, dobra, nie było tematu. Tego się nie spodziewałem. Znaczy, no można było się spodziewać, no ale to jest Six. To nie wiadomo. Krzykniemy to, co zrobi. Pójdzie za nami? Nie. Ale jak krzykniemy, tak jakby dawała nam chwilę na to, żeby wykonać ruch. Wal! Dobra. Nawet nie trać czasu, wal!
Six, daj rękę. Wyciągniemy cię stąd. Tak jakby, bo jak zwykle jesteśmy w plecy, w całej tej ścieżce zdrowia! O, o, w tej niezdrowej ścieżce. A chyba, że zdrowie to bierze się od wysokiego tętna. No przecież jak to jest, że ona zawsze ma chody? I dlaczego zna lepszą drogę od nas? O, coś nas jakby przesunęło tam. Dzięki, Six. No tak. Może ma być przed nami, żeby nam pokazać drogę. Po robalu, ale mu na oko nadepnął. Bardzo dobrze. Nie ma takiego patrzenia. Six, a może byś uwzględniła to, że tyle razy ci uratowaliśmy skórę. Fajnie by było. Jakby czasem działało to w dwie strony. Six. Six. Nie. Rób nam tego. Ale jak i dlaczego? To nie powinno tak być. To jest to sekretne zakończenie? Czuję się trochę oszukany. Nie wiem, dlaczego nas puściła. Czy nie miała więcej siły w rękach? Czy to było specjalnie? Ale...
I tak oto staliśmy się smutnym panem z telewizji. Hmm... No nie ukrywam, że spodziewałem się czegoś dziwnego po zakończeniu Little Nightmares. To nie mogłoby być normalnie, że wzięli ze sobą ślub, żyli długo i szczęśliwie, a kapturek zapobiegł. Dobra, to nieistotne. W każdym razie, ładny żółty kapturek miała nasza koleżanka. W każdym razie gra bardzo fajna, tylko daje dużo możliwości do interpretacji, tak? Co, gdzie, jak, w którym momencie teraz jesteśmy w historii, bo tak słyszałem, że wydarzenia z dwójki mają miejsce przed jedynką, co miałoby sens, patrząc na to, jak Six jest tu ubrana. Chociaż zakładałem, że nasz bohater z D L C w jedynce był mono, a okazuje się, że chyba jednak nie. Nieistotne. Ważne, że cała przygoda zamknęła nam się bardzo ładnie, bardzo fajnie. Przyznam, że jestem usatysfakcjonowany z tego, co tu przeżyliśmy. Gra zdecydowanie dużo lepsza niż jedynka, z dużo lepszym sterowaniem. Mimo wszystko nie ginęło się wcale mniej za sprawą trolli umiejscowionych przed, przez twórców i przyznam, że podoba mi się ten zamysł, tak, że powalczy z graczem. Niech gracz już myśli, że, że ma kontrolę nad grą. Cyk, figa, nie, to na bank to będzie chciał zrobić, no to mu pokażemy, że to nie jest droga do sukcesu. Tu też kończymy naszą przygodę, chociaż postaram się jeszcze zademonstrować te dwie czapeczki. Właśnie, powinniśmy dostać jakąś jedną czapeczkę za ukończenie gry, plus dwie czapeczki z Deluxe wraz z tą dodatkową misją, ale to już zrobimy w osobnym odcinku. Nie wiem, czy mieliśmy to na koniec, ta scena z telewizorem była tym sekretnym zakończeniem, czy coś jeszcze pojawi się po napisach. Bo jeżeli byłoby coś po napisach, to zobaczymy się za moment i tam.
W każdym razie przeogromnie dziękuję za wspólnie spędzone chwile w Little Nightmares. Jeżeli chodzi o koszmar, koszmar, o horrory, no to chyba najbliższy w okolicach początku maja. Jeżeli nie przegapiłem żadnej premiery, no to będziemy mieli Resident Evil osiem. O ile wyjdzie po polsku, ale zakładam, że wyjdzie po polsku. Od lat już te Residenty wyjdzie po polsku, więc tako, takiej krzywdy by nam chyba nie szykowali. Co by nie było, bardzo dziękuję, bardzo serdecznie zapraszam również na inne serie, nie tylko te straszne. Widzimy się niebawem w kolejnych grach. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości też Little Nightmares trzy, jeżeli coś takiego wyjdzie, ale jak ma nie wychodzić, tak? Szczególnie po sukcesie jedynki i tym bardziej dwójki. Więc myślę, że to jeszcze nie koniec. Wiele zabawy przed nami, ale też w przyszłości. A teraz dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle. Trzymajcie się. Hej, hej.